Kryminalna Audioteka Contra Legem przedstawia Zbrodniarze i szaleńcy. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku Kongo uzyskało niepodległość, uniezależniając się od Belgii. Wydawało się, że oto Afryka wkracza w nową erę. Na stadionie w Kinszasie, wtedy Leopoldville, tłumy wiwatowały, orkiestra grała hymn nowego państwa, a premier Patrice Lumumba w płomiennym przemówieniu wzywał do godności i wolności. Świat patrzył z mieszaniną nadziei i niepokoju. Kongo miało wszystko, by stać się potęgą. Było ogromne, większe od Europy Zachodniej i bogate w złoto, miedź, diamenty, kobalt, uran i drewno. Ale miało też coś, czego nie da się łatwo naprawić. Spuściznę jednego z najbrutalniejszych kolonializmów w historii. Przez dziesięciolecia Belgowie traktowali Kongo jak prywatny majątek. Jeszcze na początku dwudziestego wieku król Leopold drugi uczynił z kraju osobistą plantację, gdzie miliony tubylców ginęły z powodu niewolniczej pracy przy zbiorach kauczuku. Kiedy wreszcie Belgia przekształciła terytorium w kolonię państwową, niewiele się zmieniło. Kraj był zarządzany przez urzędników, misjonarzy i oficerów, którzy nie przygotowali miejscowych do samodzielności. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku w całym Kongo było zaledwie kilkudziesięciu autochtonów z wyższym wykształceniem. Wśród nich pojawił się młody, ambitny oficer o przenikliwym spojrzeniu i chłodnej naturze, Joseph Désiré Mobutu. Człowiek, który w ciągu kilku lat miał sięgnąć po władzę absolutną i przekształcić Kongo w prywatne królestwo. Mobutu urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku w Lisala, w północnym Kongo belgijskim, w rodzinie z plemienia Ngbandi. Jego ojciec był kucharzem. Zmarł, gdy chłopiec miał zaledwie osiem lat. Matka, służąca, wychowywała go w duchu dyscypliny i ambicji. Wyróżniał się inteligencją, dużo czytał, szczególnie o Napoleonie i przywódcach wojskowych. Kolonialne szkoły misyjne nauczyły go francuskiego i europejskich manier, ale też wpoiły poczucie niższości wobec białych. Mobutu chłonął wszystko: dyscyplinę, zasady hierarchii, symbolikę władzy.
Mając dziewiętnaście lat, wstąpił do armii kolonialnej, Force Publique. Tam nauczył się kierować ludźmi i rozumieć, jak funkcjonuje system, w którym posłuszeństwo jest ważniejsze niż zasady. W połowie lat pięćdziesiątych Mobutu porzucił służbę i zajął się dziennikarstwem. Pisał do lokalnych gazet, zyskując reputację człowieka błyskotliwego, ale ostrożnego. Wtedy też zbliżył się do ruchów niepodległościowych. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku poznał Patrice'a Lumumbę, charyzmatycznego lidera, który organizował kongijski ruch narodowy. Lumumba wierzył, że Kongo może być naprawdę wolne, że Afrykanie sami potrafią rządzić swoim krajem. Mobutu dostrzegł w nim szansę. Kiedy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku Kongo wreszcie ogłosiło niepodległość, Lumumba został premierem, a Mobutu szefem sztabu armii. Miał zaledwie trzydzieści lat, a już znajdował się w centrum władzy. Niepodległość Kongo była od początku budowana na kruchych podstawach. W ciągu kilku tygodni od ogłoszenia wolności kraj pogrążył się w kryzysie. W armii doszło do buntu żołnierzy, którzy wyrzucili belgijskich oficerów. W prowincji Katanga, gdzie znajdowały się kopalnie miedzi, lokalny przywódca Moise Tshombe ogłosił secesję. Belgijskie firmy i rząd w Brukseli wspierali rozpad kraju, chcąc utrzymać kontrolę nad surowcami. Lumumba, próbując ratować sytuację, zwrócił się o pomoc do O N Z, a gdy ta zareagowała ostrożnie, do Z S R R. To wystarczyło, by Amerykanie uznali go za zagrożenie. W Waszyngtonie obawiano się, że Kongo stanie się kolejną Kubą w sercu Afryki. W tym samym czasie Mobutu konsekwentnie budował swoją pozycję. Dla Lumumby był lojalnym oficerem, ale dla Zachodu pragmatycznym wojskowym, który potrafi utrzymać porządek. C I A widziała w nim potencjalnego sojusznika. We wrześniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Mobutu dokonał przewrotu. Ogłosił, że zawiesza działalność polityków, aby ocalić kraj przed anarchią. Lumumba został odsunięty i wkrótce aresztowany. W styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku przewieziono go do Katangi, gdzie został zamordowany przez lokalnych separatystów przy udziale belgijskich oficerów. Śmierć Lumumby była szokiem dla całej Afryki. Stał się męczennikiem wolności, a jego portret do dziś wisi w wielu afrykańskich domach. Dla Mobutu był to jednak krok w górę. Zyskał zaufanie Zachodu i reputację człowieka, który potrafi utrzymać porządek.
Po śmierci Lumumby Kongo pogrążyło się w wojnie domowej. Rządziło kilku premierów, prowincje próbowały się odłączać, a Belgowie i Amerykanie wspierali tych, którzy obiecywali stabilność. Mobutu czekał. Wiedział, że w chaosie cierpliwość jest najcenniejszą bronią. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku przeprowadził drugi zamach stanu. Wystąpił jako wybawiciel. Musimy skończyć z bałaganem, mówił. Kraj potrzebuje silnej ręki. Rozwiązał parlament, zawiesił konstytucję i ogłosił się głową państwa. Dla zmęczonych wojną i biedą Kongijczyków brzmiało to jak nadzieja. Mobutu zaczął budować nowy mit, mit stabilności. W przemówieniach powtarzał, że tylko jedność może uratować Kongo, a on sam jest jej gwarantem. Rozpoczął kampanię ideologiczną pod hasłem autentyczności. Chciał zerwać z kolonialną przeszłością i stworzyć nową, afrykańską tożsamość. Kongo stało się Zairem, rzeka Kongo rzeką Zair, a miasta otrzymały afrykańskie nazwy. Urzędnicy i nauczyciele musieli porzucić chrześcijańskie imiona. Zamiast garniturów noszono abakosty, krótkie marynarki o kroju Mao, symbol narodowej dumy. Z pozoru wyglądało to jak rewolucja kulturowa. W rzeczywistości była to perfekcyjnie skonstruowana propaganda. Mobutu stawiał siebie w centrum tej nowej autentyczności. Jego wizerunek wisiał w szkołach, jego imię odmieniano w pieśniach, jego twarz zdobiła banknoty. W prasie pojawiały się artykuły o jego mądrości i odwadze. Wkrótce nikt już nie mówił o prezydencie. Mówiono o ojcu narodu. Lata siedemdziesiąte to okres największej potęgi Mobutu. Na arenie międzynarodowej był postrzegany jako przyjaciel Zachodu. W czasie zimnej wojny stał się cennym sojusznikiem U S A, Francji i Belgii. W zamian otrzymywał miliardy dolarów pomocy, dostawy broni, a także osobiste wsparcie dyplomatyczne. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku Mobutu odwiedził Biały Dom, gdzie spotkał się z prezydentem Richardem Nixonem. Witał go z uśmiechem, ubrany w czapkę z lamparta. Amerykanie traktowali go jak partnera, choć doskonale wiedzieli, że jego kraj jest rządzony jak prywatny folwark. W tym samym czasie Mobutu zacieśniał relacje z Francją. Był częstym gościem w Paryżu, a francuscy politycy i biznesmeni inwestowali w Zairze, licząc na kontrakty. Jednocześnie Mobutu utrzymywał kontakt z Chinami i innymi krajami afrykańskimi, umiejętnie balansując między wschodem a zachodem.
Jego reżim był jednak klasycznym przykładem kleptokracji. Szacuje się, że w ciągu swojego panowania Mobutu wyprowadził z państwa równowartość kilku miliardów dolarów. Budował pałace, kolekcjonował samochody i samoloty, kupował luksusowe nieruchomości w Europie. W jego rodzinnym mieście Gbadolite powstał pałac, który zachodni dziennikarze nazwali Wersalem dżungli. Były tam marmurowe fontanny, kryształowe żyrandole i prywatny pas startowy dla Concorda. Podczas gdy przeciętni mieszkańcy Zairu żyli w biedzie, władca raczył się szampanem i kawiorem. Mobutu był mistrzem spektaklu. Nosił czapkę z lamparta i ciemne okulary, które stały się jego znakiem rozpoznawczym. Na wiecach i paradach przemawiał z patosem, a tłumy wiwatowały, nierzadko z przymusu. Telewizja państwowa codziennie transmitowała jego wystąpienia. W szkołach dzieci uczyły się pieśni na jego cześć. Każde publiczne wydarzenie starannie reżyserowano. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, gdy w Kinszasie odbyła się słynna walka bokserska Muhammada Aliego z George'em Foremanem, Mobutu zapłacił fortunę, by sprowadzić sportowców i media z całego świata. Przez kilka dni Kinshasa była centrum globalnej uwagi. Walka Rumble in the Jungle była triumfem propagandowym, miała pokazać, że Afryka potrafi zorganizować wielkie wydarzenie, a Mobutu jest nowoczesnym przywódcą. Ale to były pozory. Za kulisami Zair pogrążał się w korupcji i długach. Armia była źle opłacana, infrastruktura niszczała, a gospodarka słabła. W latach osiemdziesiątych świat zaczął się zmieniać. Zimna wojna dobiegała końca, a Zachód coraz mniej potrzebował Mobutu jako sojusznika. Międzynarodowy Fundusz Walutowy i Bank Światowy zaczęły naciskać na reformy, warunkując tym pomoc finansową. Mobutu reagował po swojemu, obietnicami, a potem represjami. Kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku ogłosił demokratyzację, pozwalając na powstanie partii opozycyjnych, wielu uwierzyło, że Zair może się zmienić. W rzeczywistości była to tylko gra na czas. Opozycjonistów aresztowano, protesty tłumiono, a wybory odkładano bez końca. Mobutu był już wtedy chory na raka prostaty i coraz częściej wyjeżdżał na leczenie do Szwajcarii. Rządził przez pośredników, zaufanych generałów i ministrów. Państwo rozpadało się na kawałki.
Ostatnim ciosem była Rwanda. Po ludobójstwie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku setki tysięcy uchodźców, w tym wielu członków ludobójczych milicji Hutu, uciekło do wschodniego Zairu. Mobutu stracił kontrolę. W regionie powstały obozy, które szybko przekształciły się w militarne bazy. Rwanda i Uganda zaczęły wspierać kongijską opozycję, twierdząc, że muszą bronić swoich granic. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku rozpoczęła się wojna. Rebelianci pod wodzą Laurenta Désiré Kabili ruszyli na Kinshasę. Armia Mobutu, skorumpowana i zdemoralizowana, nie podjęła walki. Miasta padały jedno po drugim. W maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku rebelianci wkroczyli do stolicy. Mobutu uciekł do Togo, a potem do Maroka. Kilka miesięcy później, w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, zmarł na emigracji w Rabacie. Tak zakończyła się jedna z najdłuższych i najbardziej brutalnych dyktatur w historii Afryki. Po śmierci Mobutu kraj wrócił do dawnej nazwy – Demokratyczna Republika Konga. Jednak system, który stworzył dyktator, nie zniknął z dnia na dzień. Lata klientelizmu, łapówek i lojalności opartej na strachu zniszczyły instytucje państwa. Wielu historyków mówi, że Mobutu nie tyle ukradł Kongo, co zamienił je w bankomat dla siebie i swoich ludzi. Stworzył nową, osobliwą formę władzy, państwo bez państwa, gdzie parlament, sądy, ministerstwa były wyłącznie teatrem. Decyzje zapadały w jego pałacu, a prawo było fikcją. Jego dziedzictwo widoczne jest po dziś dzień. Korupcja, niestabilność, brak zaufania do instytucji – to wszystko spadek po epoce Mobutu. Co ciekawe, dla niektórych starszych Kongijczyków Mobutu był symbolem porządku, a jego czasy to okres, gdy w Kinszasie działała elektryczność, a wojsko pilnowało ulic. W pamięci innych jednak to epoka strachu i milczenia. Dziś pałace Mobutu porasta dżungla. Pas startowy w Gbadolite zarasta trawą, a marmurowe fontanny dawno wyschły. Ale duch Mobutu, duch władzy absolutnej, wciąż unosi się nad krajem. Historia Mobutu Sese Seko to historia człowieka, który uwierzył, że państwo to on. To także historia o świecie, który przez trzy dekady przymykał oczy na zbrodnie i złodziejstwo, póki dyktator był, po, ujmijmy to w cudzysłów, właściwej stronie.
Mobutu nie był zresztą wyjątkiem. Był dzieckiem swoich czasów, czasów, w których lojalność wobec Zachodu była cenniejsza niż prawa człowieka, a dyktatura mogła trwać tak długo, jak długo gwarantowała stabilność i była na rękę cynicznym zachodnim politykom. Jeżeli podobała Ci się audycja, zostaw łapkę w górę, komentarz, zasubskrybuj i wesprzyj nasz kanał.